Spotkaliśmy się tu, żeby kogoś obgadać i wiem, że w naszym kodeksie jest zakaz obgadywania członków ekipy, ale naprawdę muszę. Wczoraj byłam z Maćkiem w kawiarni i była tam Laura. No, jakby wiadomo.
Mieliście randkę?
Zamknij się, nie, poszliśmy pogadać sobie. I jakby spoko, może sobie Laura chodzić. Gdyby nie to, że poszła tam i spotkała się z Blanką.
Ale jak to z Blanką?
No, nie wiem.
Przecież, przecież my nie cierpimy Bianki.
Potwierdzam. Wiem, musi mieć z nią jakiś układ, ale no, nie wiem, o co chodzi. Przywitałam się z nią, a ona szybko poszła do Blanki i z nią usiadła.
Oho.
No wiem, strasznie wkurzające. Ma ktoś poduszkę?
Cześć, już jestem, sorry za spóźnienie.
Blanka, co ty tu robisz? No, przyszłam na spotkanie ekipy.
Poza tym jestem Laura. Tak jakby co. O,
Ale jesteś w teamie Blanki.
O.
Więc i tak członkowie ekipy nie przychodzą na nasze spotkania.
Ale o co wam chodzi?
Każdy wie, że byłaś wczoraj, że byłaś ostatnio spotkać się z Blanką.
No tak, ale to dlatego, że ona po prostu jakby, no, to nie było specjalnie, znaczy po prostu.
W takim razie już nie należysz do naszego zespołu. Ale czemu? Bo tak, ponieważ trzymasz się z Blanką. I wiesz co? Jak już nie jesteś w naszej ekipie, to możesz już sobie stąd iść. Potwierdzam.
Tak.
Topa, Blanka jest lepszą przyjaciółką od was. Z was nikt mnie nie wspiera. Pa! Trochę mi jej szkoda, ale jakby mogła nie wybierać Bianki. Wie przecież, że to nasz wielki wróg.
Tak, ale to była do tej pory taka jakby prawie moja najlepsza przyjaciółka.
Tak, ale ona była mega miła. Fajna była, zawsze się z nami dobrze dogadywała. Nie wiem, skąd u niej nagle ta zmiana.
No dosłownie tak nagle, znaczy wiem, że nie jestem z wami długo, ale zawsze była taka przy was i nagle tak dziwnie.
Ale jeszcze, wiecie, wczoraj jeszcze rano do nas normalnie się odzywała, a później przestała. Myślałam, że nie wiem, co się stało przykrego, ale teraz to już wiem, o co chodzi. Po prostu zaczęła się kumplować z Bianką. No dobra, no to widzimy się jutro w szkole. Ja już muszę iść, bo na obiad idę. Ja też muszę się uczyć do sprawdzianu. Gdzie się wszyscy podzieli?
Naprawdę? Takie te ubrania są piękne, że aż się przewracasz na ich widok? Bez przesady, nawet ich nie zobaczyłam jeszcze.
Tak, tak. Ała, moje plecy.
Wow, ale ładna kokarda.
Mega ładna. Ta biała jest ładna, ale w sumie ja raczej bez kokardy będę.
To ja ją biorę. Ale w sumie, kiedy przyjdzie Zosia?
Nie wiem, miała być 10 minut temu.
O, dziewczyny, cześć!
O, hejo. Bierzesz jakąś kokardę?
Nie wiem, nawet jeszcze ich nie zobaczyłam.
Dobra, ja idę jakąś spódniczkę obejrzeć.
Spoko. A mam do ciebie takie pytanie.
No.
Masz już kogoś, z kim będziesz iść na bal?
W sumie to nie.
A chciałabyś ze mną pójść?
A co, ty z nikim nie idziesz? Żaden chłopak cię nie zaprosił? Serio?
Nie.
Zawsze myślałam, że ty masz jakiegoś chłopaka. Ale spoko, mogę z tobą iść, jak chcesz.
Dzięki! Muszę się pochwalić Amandzie! A się! Pójdzie ze mną na bal! <laughs>
Super, mega się cieszę. A ja chyba wybrałam sobie spódniczkę, jaką wezmę.
Jaką?
<laughs> Tą białą.
A, no rzeczywiście, mega ładna.
No wiem.
Co ty tak biegasz szybko? To ja biorę te dwie rzeczy.
Ja biorę tą kokardę. Ja biorę tą spódniczkę.
To do kasy! Dzień dobry.
Dzień dobry, to będzie już wszystko dla nas.
Dobrze. Marzena! Marzena! Pomóż! Help me! Jestem, o co chodzi? No bo resztę oblicz. Oj, Zbychu. Zbychu, Zbychu. Dobrze, to jest dla was reszta, a to jest dla nas.
Dziękujemy. Do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia.
A, jeszcze szybko odłożę pamiętnik. Dobra, już biegnę do domu. O, szafka Amandy. Na pewno tutaj jest pamiętnik.